Witam Was w 19. poradniku do Unity. Przepraszam za dłuższą przerwę, ale byłem na wakacjach i po prostu nie miałem jak nagrywać. Dzisiaj nie będzie anegdotki, bo nie chce mi się jej po prostu szukać, ale będzie w następnym poradniku. Ja teraz Wam pokażę, jak zrobić prefab radar. Żeby go zrobić, tutaj w Game Managerze otwieramy go i w radarze mamy tutaj część obiektów, ale nie są to wszystkie obiekty, jakie chcemy, aby się tutaj znajdowały. Więc one się znajdują tutaj. Otwórzmy to i to jest tak, ending point będzie nam potrzebny. Przeciągnijmy go do radaru oraz radar map. Radar map, przeciągnijmy ją do radaru. I teraz po prostu wystarczy nam utworzyć ten prefab, który ja już utworzyłem. To jest ten prefab. I będziemy mieć tutaj wszystkie potrzebne rzeczy. Dobrze, teraz przejdźmy do naszego projektu. Zaczekajcie chwilę. Otwórzmy sceny, otwórzmy level 1. Czy jak wy tam sobie go zapisaliście, ja sobie zapisałem level 1 i pojawił nam się oto nasz projekt. Zauważyliście pewnie, że zmieniłem jakby wielkość naszego radaru. Zmieniłem to tutaj w kamerze. Te wielkości zmieniłem, żeby była większa widoczność. I teraz przejdźmy do skryptu radar. W poprzednim poradniku zdążyliśmy napisać tyle i tyle, ale to jest jakby trochę zły kod, dlatego że tutaj nie ma być mapa transform position, tylko kamera. I tutaj także musi być kamera gracza. Dodajmy jeszcze public transform kamera gracza.
Żeby nasz radar jego obracał się tak jak kamera naszego gracza, czyli tutaj zmienimy to na to i to jest dobrze. Teraz musimy dodać masę innych tych właśnie naszych publików, transformów. Nie wiem, jak to się nazywa fachowo, ale ja to tak nazywam. Dobra. Tutaj dodajmy następną rzecz, czyli to będzie public transform przeciwnik na mapie. Przeciwnik na mapie będzie to punkt, który będzie pokazywał przeciwnika podczas no, na radarze i będzie zmieniał także swoją pozycję w zależności od tego, jak nasz przeciwnik zmienia pozycję. Ja już utworzyłem, nie wiem gdzie, tutaj, przeciwnik mapa normalnego cuba, kwadratowego cuba, czerwonego. Dałem mu y minus 100, żeby się zmieścił pomiędzy tymi wymiarami, żeby go po prostu było widać na naszej mapie, znaczy na naszym radarze, bo to ma, occluder ma pozycję, ten ma minus 210, a to ma jakąś tam, więc ja to trochę sobie podniosę, żeby upewnić się, że się zmieści. I tutaj stworzyłem właśnie to przeciwnik mapa prefab i dałem tutaj cuba. To jest właśnie przeciwnik na mapie. Co nam się jeszcze przyda? Przyda nam się także public transform punkt gracza na mapie. Przyda nam się także public transform occluder.
Occluder jest to właśnie nasz occluder, czyli jakby on nam teren tylko pokazuje ten, który jest nam potrzebny, żeby nie pokazywać nam kwadratu o właśnie takiego czegoś, to on pokazuje nam ten teren, który widzi kamera. I dalej occluder jest public transform. Będzie nam potrzebny także arrow. To jest arrow, jest to. To jest ta strzałka. Chyba strzałka. Tak, to jest ta strzałka, chociaż nie jest to nam potrzebne. Jednak nie. Będzie nam także potrzebne public game object. I tutaj widzicie, dam takie coś, czyli że to będzie game object, który będzie zawierał jakąś dużą liczbę elementów, więcej niż jeden. Czyli to będzie przeciwnik. Będzie on nam szukał przeciwników, którzy znajdują się na naszej scenie, po to, aby później dodać przeciwnik na mapie odpowiednią ilość ich, tyle ich będzie przeciwników i aby oni się przemieszczali tak, jak się przemieszcza nasz przeciwnik. Następnie będzie nam potrzebny także, co nam będzie jeszcze potrzebne? Będzie nam potrzebne public game object, znowu to samo. Ilość, z duże litery, ilość przeciwników na map tego. I także będzie nam potrzebne public gry albo grzy, czyli game object grzy, po to, aby dodawał nam te właśnie prefaby przeciwnik na mapie. I to by było na tyle w tym. Teraz możemy przejść do update, ale ja sobie to stworzę w nowych strukturach. Gracz. O, to nie tak. Tutaj bez tego. To tu. To tu. I także public void przeciwnik.
Tutaj już mamy to. I teraz skopiujmy to do gracza i nazwijmy także w update gracz, żeby to było aktywne. I tak samo przeciwnik, bo gdy tego nie nazwiemy, ten kod po prostu będzie nieaktywny. Ok, teraz możemy się zająć tworzeniem dalszej części gracza. Czyli to już mamy. Teraz occluder. Żeby occluder także się przemieszczał. Transform.position równa się new vector 3. To jest praktycznie to samo. I tutaj tylko z lekką zmianą occluder. Następnie będzie nam potrzebny arrow. Aha, nie stworzyłem arrow. Aha, tak, arrow nam też będzie potrzebny. Przepraszam za to. Public transform arrow. Nie tak, arrow. Ok. Żeby się po prostu wszystko przemieszczało tak, jak idzie nasz gracz. Żeby nic nie zostawało w jakimś miejscu i żeby później się traciło to na przykład jakby... Oj. To ja kończę w tym poradniku i przejdźmy do następnego, bo mi telefon dzwoni.